I prawdopodobnie kompletnie, totalnie nie macie pojęcia, o czym ja będę do Was mówił w tym odcinku. Dlatego tym bardziej herbaty wasze w dłoń, usiądźcie sobie wygodnie i oglądajcie. No dobra, no to pora zdjąć w takim razie zasłonkę tajemnicy, która okala tenże odcinek niczym piękne czarne płótno, które nabyła mi w tym tygodniu moja żona. Naprawdę wow, rewelacyjne, ponieważ moje poprzednie płótno ktoś sobie podprowadził. Przepraszam, na pewno sobie pożyczył, bo nie można powiedzieć, że podprowadził, bo nie mam dowodów, nie mam osoby, nie mam płótna, więc kompletnie nie mam nic. No, ale mam już w tym momencie to czarne płótno, ale tak czy inaczej, wiecie, tak przeglądając nasze stoki trollowe, sprawdziłem, że mamy różnego rodzaju gry, które albo czekają na wydanie, ponieważ wydawcy tak mówią, o, tak, czy to jest taka gra, czy to jest dobre, albo na przykład nie, mamy dużo gier, które normalnie by się nigdy nie ukazały na naszym kanale, a nie dlatego, nie dlatego, że są gry słabe. Nie, tu znowu wracamy do pytania i dyskusji, co rzeczywiście recenzenci robią, czy promują siebie, czy promują gry. Dobra, temat może kiedyś na jakieś takie większe przemyślenia, <laughs> zapraszam od razu do komentarzy. Natomiast yy, są to gry, których po prostu wy byście nie obejrzeli. Dlaczego? Ponieważ mam przynajmniej takie wrażenie, znowu zapraszam do komentarzy, o, w tym momencie już druga pauza, którą robicie, ponieważ bardzo często, e, tak mi się po prostu wydaje, czy, czy, czy z rozmów też widzę, wy oczekujecie takich gier, nie wiem, konkretnego jednego wydawcy, czy innych wydawców, ale po prostu chcecie, żeby coś konkretnego znalazło się na kanale i okej, fajnie, zazwyczaj te rzeczy lądują na różne kanały planszówkowe, polskie i zagraniczne, ale rykoszetem obrywa cała lista fajnych, ciekawych gier, które są po prostu dobrymi, ciekawymi tytułami, ale to trochę smutne. Nikt na nie nie czeka. No, więc właśnie o takich grach dzisiaj coś więcej opowiem. Tak więc wybaczcie za tytuł, ale przynajmniej tutaj jesteście. No to zaczynamy. Nie mogło absolutnie zabraknąć podstawki, którą zazwyczaj straszę Klaudię, Carlosa, Marka, bo myślą, że oberwą, ale tym razem leży obok mnie i piczcie, nie będę wywijał. Właściwie chyba to oni tak działają na mnie, że muszę tym wywijać. Ale okej. Mamy inteligentne notatki, to teraz będzie inteligentna gra inteligentnych osób, a jest to gra pod tytułem Ostium. Jest to gra, która na ostatniej kostce zrobiła naprawdę rewolucyjną furorę. Każdy, kto usiadł do tejże gry, mówił, wow, jakie to jest fajne. Każdy, kto poznał wydawców, mówił, jacy to są kapitalni ludzie. Wy tych ludzi znacie. Są to osoby, które wydały grę pod tytułem Straszydła. Jest taka kampania, która jakiś czas temu była na Wspieram, która została od początku do końca świetnie zrealizowana, a rzeczy zostały dostarczone jeszcze przed tym, jak miały być dostarczone do ludzi. Czemu my o takich rzeczach nie mówimy? E, więc mówię, tak, bo warto o takich rzeczach mówić i warto takie osoby doceniać. Więc te same osoby mają zamiar wydać karciankę, która będzie epicką nawalanką dla dwóch osób, gdzie pojawiamy się w jakimś wymiarze. Planecie już teraz nie mam pojęcia, sorry, nie pamiętam tego dokładnie, ale zjawiamy się na jakiejś planecie, tudzież wymiarze. No i nie możemy współpracować, tylko po prostu będziemy się tam napierniczać. Cała gra to są właśnie te karty. Pięknie zilustrowana, co za chwilę zobaczycie i naprawdę to dobrze działa. Gra na razie szuka sposobu na wydanie.
No dobra, to powiedziałem Wam już nieco więcej o fabule, chociaż w kulawy sposób tejże gry, no to teraz powiem Wam więcej o zasadach, tutaj już nieco lepiej, bo każdy gracz dostaje trzy portale. Te trzy portale, każdy z nich ma wytrzymałość piętnaście. I teraz i my, i nasz przeciwnik mamy portale, dostajemy startową talię i w trakcie gry właśnie pojawia się element budowania talii, ponieważ no właśnie, otrzymujemy talię startową i tą talię startową będziemy ubogacać o nowe karty. Z tym, że pod naszymi portalami mamy jeszcze karty, których nie za bardzo możemy zdobyć. Są to karty, które otrzymujemy w momencie, kiedy przeciwnik rozwali nam portal. W tym momencie wszystkie jednostki przeciwnika znajdujące się naprzeciwko naszego portalu i nasze są zlikwidowane, a my otrzymujemy kapitalną kartę, taką mocno dopakowaną, co jest elementem balansującym rozgrywkę. Cała gra w dużej części polega na tym, żeby rozwalić te portale przeciwnikowi, a my, kupując karty i wykładając przed siebie, robimy taką kombinację, aby uzyskać jak najlepszy wynik pod względem ilości obrażeń zadawanych bramie przeciwnika. Wszystkie te karty możemy wykładać po prostu na pałę lub po prostu szukać powiązań między poszczególnymi kartami. Robić tak, żeby te karty uzyskiwały i były najlepszą mieszanką, kombinacją zdolności, które jesteśmy w stanie z nich uzyskać. Jeśli nam to będzie dobrze szło, ataki będą mocne. Jeśli nie, no to przeciwnik rozniesie nam nasze bramy wcześniej. Świetny tytuł. Następna gra, która jakiś czas temu została mi pokazana e, przez chłopaków z wydawnictwa Grana, jest to gra, która zwróciła moją uwagę właściwie taką jedną rzeczą. Tym razem nie będę machał wam tą grą, ponieważ ta gra leży gdzieś tam sobie daleko, ale ta gra jest zielona i znowu by mi to wszystko wykluczowało. Tak, wiem, że mogę założyć sobie maskę, ale jak będę latał z tym wszystkim, to nie da rady. Ale tak czy inaczej, gra pod tytułem Hoarders, czyli tak, nie wiem, po polsku to będzie, nie wiem, zbieracze. Jest to gra, która zainteresowała mnie tym, że jest taka piękna, zresztą wy widzicie już tą okładeczkę malutką. Jest to gra, na której okładce mamy przedstawione takie różnego rodzaju, wiecie, takie gryzonie, jest wiewiórka. Ja do wiewiórek, jak już wam powiedziałem w ostatnim odcinku, mam duży sentyment, ponieważ moja córka mówi na nie Pam i tak się strasznie cieszy, jak jej pokazujemy wiewiórki. To jest takie super. Więc jak zobaczyłem grę o wiewiórkach, stwierdziłem, tak, tak, to musi Pam, będę musiał zobaczyć, co to jest. I nagle okazała się, ała, bardzo ciekawą grą o zbieraniu właśnie, więc tytuł bardzo kompletnie adekwatny, a to, że jest bardzo malutka, taka kompaktowa, można ją wsunąć sobie do plecaka i jest krótka, no świadczy o tym, że w tym momencie życia takich gier szukam i się nią zainteresowałem. <laughs> Zobaczcie, co to jest. No to pora więcej powiedzieć o P A M, czyli gra, w której waszym zadaniem będzie zdobycie jak największej liczby orzechów, a dokładnie tych orzechów będziecie musieli zdobyć pięć tego samego rodzaju. Jak to robimy? Dostajecie na początku gry talię kart, każdy taką samą i macie tam pięć akcji, pięć kart, nic więcej się tutaj nie zmieni. I teraz w waszej turze wykładacie dwie karty. Te dwie karty to są dwie akcje, które teraz będziecie się, wiecie, czaili, żeby je wykonać. I na trzy cztery pierwszy gracz odsłania pierwszą kartę, dowolną z tych dwóch, które nie pokazał, i inni gracze reagują lub po prostu Podążają za waszą akcją, powodując jakieś konkretne rzeczy, czyli zabieranie orzechów ze stołu, czy ewentualnie od was, więc mają do wyboru, mogą się troszeczkę przygotować tymi kartami, które zagrają w ukryciu. W momencie, kiedy wszyscy gracze pozagrywają swoje karty lub po prostu zagrają reakcję, zabieramy te karty na rękę, ewentualnie dobieramy jakieś takie orzechy i znowu wykładamy kolejne dwie karty. No i grę wygrywa gracz, który jako pierwszy zdobędzie pięć takich samych orzechów. No, przeprzyjemna, wredna gra. No i okej. Kolejną grą, którą zobaczycie w dzisiejszym materiale, jest gra, którą mamy już od jakiegoś dłuższego czasu. Jest to gra, która może nie jakoś specjalnie, nie wiem, przeszła echem w Polsce, ale jest to gra, która wydaje mi się zasługuje na nieco większe zainteresowanie. Mianowicie jest to gra pod tytułem Dice City. Jak idzie się inteligentnie domyśleć, skoro mamy dice, to pewnie będą kostki, a skoro mamy city, to będzie, będzie miasto. A jak dorzucimy do tego jeszcze taki element różnego rodzaju plansz, ponieważ ta gra jest bardzo mocno taka miejscożerna, no nagle się okaże, że mamy grę o budowaniu miasta z mechaniką kostkową i kartach, które będziemy do tego swojego miasta pozyskiwali, dzięki czemu będziemy zdobywali nowe kostki i tak dalej, i tak dalej, i będziemy się samo nakręcać i budować coraz lepszą mechanikę. No właśnie, no to właściwie tak w skrócie o grze Dice City, ale no mówię, kolejny ciekawy tytuł. Więc, tak jak już powiedziałem, gra pod tytułem Dice City jest to gra, która jest niesamowicie miejscożerna, bo jak rozkładamy główną planszę, na której układamy poszczególne karty i nasze jeszcze planszetki i jeszcze gramy w cztery osoby, zobaczycie, że ta gra potrafi naprawdę zająć dużo, dużo miejsca. Na szczęście w tą grę, tak jak już powiedziałem, graliśmy sobie na pierwszych kostkach, czyli była to szkoła, gdzie mogliśmy dostawić więcej niż dwie ławki. No ale tak czy inaczej, o co chodzi w grze? Otóż przenosimy się do pięknej krainy Kostkowi, w której to Kostkowia, dokładniej stolica, została spustoszona i królowa powiedziała, że trzeba wybudować nową stolicę, tak więc stajemy w szranki, tak trochę Belfortem zajechało i będziemy musieli zbudować tęże stolicę. Każdy z graczy otrzymuje pewien zestaw kości, pewien zestaw kart, które, no właśnie, jest to gra na manipulowanie kostkami, manipulowanie rzutami, ponieważ zdobywając kolejne budynki dajemy możliwość pozyskania poszczególnych kości, daje, dostajemy możliwość manipulowania wynikami tych kosteczek, dzięki czemu, no właśnie, nakręcamy, nakręcamy grę coraz bardziej, aż do ostatecznego momentu, czyli naszego zwycięstwa. Jeśli lubicie turlać kostkami i lubicie zwiększać szczęście na tych kostkach, czy minimalizować waszego pecha, to wydaje mi się, że Dice City naprawdę powinno wam się spodobać. Nie wiem, czy czasami tak macie, ale jak jeździcie sobie w różnego rodzaju obszarach, czy po prostu na wakacje, tak lepiej powiedz Piotruś, to z tych miejsc przywozicie sobie różne prezenty. Ja mam akurat tak, że jak sobie jeżdżę po jakichś miejscach, to lubię sobie zabrać coś materialnego, a czy to niekoniecznie, nie wiem, szampon z hotelu, ale generalnie jakiś, nie wiem, kamyk sobie przywiozę, jakąś, nie wiem, szyszkę, jakiś kawałek drewna, no po prostu taki jestem, lubię takie rzeczy i tyle. Ale jak chodzimy sobie do różnych miejsc docelowych, w których w stanie jesteśmy sobie coś kupić, no to w tych miejscach zazwyczaj, nie wiem, jakieś kieliszki zakopane, jakieś, no nie wiem, zupełnie nieprzydatne nam rzeczy, które po jakimś czasie patrzymy na to i mówimy, na cholerę ja to w ogóle kupowałem, po co mi to? No właśnie, ale jak wchodzimy sobie do takich miejsc docelowych, niech to będzie, niech to na przykład Zakopane czy, czy coś, coraz częściej jesteśmy w stanie kupić sobie coś nieco inteligentniejszego i to są na przykład gry planszowe. One poziom mają bardzo różny, ja tego zawsze się bardzo mocno boję, no bo jak jesteśmy w Sandomierzu, kupujemy sobie, nie wiem, szachy ojca Mateusza, szachy, obra, spoko, idzie to jakoś w to pograć. Natomiast e, jeśli jesteśmy w Ząbkach, kupujemy kompletnie tragiczną grę, e, czyli coś tam Miasto Ząbki, gra, która bazuje e, na już e, nieznanym kompletnie tytule i nawet nie będę mówił, żeby nie powodować zainteresowania tym tytułem. Ale jeśli jeździmy sobie po Jurze, no właśnie, no to możemy dostać grę właśnie Podróże po Jurze. I kiedy dostałem pierwszy raz tą grę, bardzo mocno obawiałem się, uuu, o, może być coś takiego, delikatnie ujmując, lokalnego, ale stwierdziłem, dobra, rozpakuję, duże opakowanie, duża plansza, a nuż widelec może wymyślili coś fajnego. I nagle okazało się, że tak, to jest ciekawe. Tylko znowu, jeśli bym zrobił taką recenzję, którą bym puścił na kanale, sami sobie odpowiecie, ile osób kliknęłoby w recenzję takiej gry. Przyznawajcie się w komentarzach. O! No dobra, no to jak można było zrobić grę, która traktuje o pewnym regionie, a nie będzie grą infantylną, co tak jak już powiedziałem, bardzo mocno grozi tego typu grom. No, zrobiono to w ten sposób. Mamy dużą planszę. Na tej dużej planszy znajdują się, wiecie, mniejsze czy większe miejscowości, wsie, które są położone na Jurze, ba nawet znajduje się miejsce, czyli Olkusz, w którym spędziliśmy ja, Klaudia i nasza kochana córka Ania święta. No, takie to były hity. No ale dobra, tak czy inaczej mamy pięknie rozłożoną planszę i teraz o co chodzi w samej rozgrywce? Mamy pionki, mamy kostkę, więc po prostu rzucamy, turlamy i poruszamy się o maksymalnie tyle pól, ile żeśmy wyrzucili. I co, bo niektórzy mogą powiedzieć, o matko, to jest proste, co ty w ogóle mówisz? No właśnie, bo teraz dotrzymaliśmy na samym początku gry sześć kart. Te karty również możemy pozyskiwać i naszym zadaniem będzie wypełnienie zleceń z tych kart, czyli nie wiem, pójdź tu, pójdź tam, zrób to. W tak zwanym międzyczasie będziemy pozyskiwali karty, które, no właśnie, które będą stanowiły możliwość, nie wiem, zablokowania komuś e, jakiegoś przejścia, czyli po prostu będą utrudniały grę innym graczom. Mogą być również inne karty, niekoniecznie karty konkretnych miejsc, które mamy odwiedzić, ale inne karty, które będą ułatwiały, a innym utrudniały rozgrywkę. Tak więc otrzymujemy grę taką familijną z lekkim elementem złośliwości, gdzie przy okazji możemy sobie poznać Jurę. Ręka do góry, czy komentarz w górę. Kto jest z Jury? I ostatnią grą w dzisiejszym zestawieniu będzie gra, która nieco, można powiedzieć, jak tak patrzy się na tytuł, czyli Kill doktor Lucky, może być to gra, która no jednak będzie zachęcała do, do pewnej czynności, która w kodeksie karnym ma swoje takie no, dosyć <clears throat> umoszczone miejsce. Czyli naszym zadaniem w grze pod tytułem Kill doktor Lucky będzie właśnie zabicie doktora Luckiego. Jest to gra, w którą na pierwszych kostkach Zagrywaliśmy się niesamowicie, kiedy jeszcze mieliśmy czas i, i po prostu miejsce, żeby usiąść sobie spokojnie, pograć. Teraz na kostce to jest zupełnie coś innego. Natomiast była to gra, w której w zależności od liczby graczy wcielaliśmy się w postaci, których zadaniem było zabicie doktora, który ma niesamowite szczęście. Chodzimy sobie po planszy, zagrywamy karty, no i właśnie, i będziemy sobie nawzajem przeszkadzać. Ten gracz, który jako pierwszy, czy po prostu, po prostu zabije doktora Luckiego, ten zostaje zwycięzcą. Kurczę, w głowie opis tej gry brzmiał dużo lepiej, ale tak czy inaczej zobaczcie. Kill doctor Lucky to gra, która oczywiście ma planszę, oczywiście ma bardzo fajne, ciekawe pionki z doktorem Lucky na czele, ale w dużej części jest to gra, gdzie będziemy swoje akcje wykonywali dzięki kartom, które zgromadzimy na ręku. Od po prostu mamy karty i tymi kartami będziemy, no właśnie, powodowali różnego rodzaju wypadki doktora Luckiego. Inni gracze będą zagrywali karty, dzięki czemu doktor Lucky właśnie będzie korzystał ze swojego szczęścia, czyli tak naprawdę naszej pomocy i coś się stanie. Coś jednak spowoduje, że on zobaczy, co się będzie miało z nim stać i można powiedzieć, taki doktor Lucky troszkę głupkowaty, on nie ma pojęcia, że chcemy go zabić, tylko po prostu będzie właśnie, a to się schyli, a to nie zauważy czegoś i my, no niestety będziemy mieli problemy. Żeby móc zamachnąć się na doktora Luckiego, trzeba znaleźć się w pomieszczeniu, którego w tym momencie my jesteśmy z nimi sami i nas nie widzi, więc ta gra to właściwie kombinacja zbierania odpowiednich rzeczy na rękę, szukania okazji poruszania się, blokowania innych graczy po to, żeby znaleźć się z doktorem Lucky w jednym pomieszczeniu i wykonać egzekucję. Taka familijna gra. No dobra, no to pora kontynuować nasz genialny dział, czyli ocalić wasze portfele. I teraz przed czym dzisiaj w tym dosyć specyficznym odcinku będę starał się was ochronić. No, dla mnie jest to troszkę skomplikowane, ponieważ wiem, że część osób ma tę grę. Ta gra chyba bodajże jest w całym druku, ale muszę przyznać, że dawno, dawno, dawno nie wynudziłem się tak strasznie przy grze, jak przy grze Kwiatki. Jest to gra, która ukazała się bodajże jakiś czas temu nakładem wydawnictwa Rebel. Jest to gra, którą, wiecie, rozpakowałem, bo wiecie, kwiatki, zobaczyłem, wow, jaka ładna gra, Klaudia, chodź, zobaczymy, pogramy sobie grę o kwiatkach, zagraliśmy, rozkładamy sobie te doniczki i mamy piękne doniczki, piękne kwiatki. Ale to było totalnie o niczym. Znaczy ja rozumiem, że jest to gra familijna, tak, teraz pewnie cała masa, zresztą jak zwykle ludzi się na mnie rzuci, że co ty nie wiesz, nie dlaczego, przecież to jest gra familijna, jak możesz mieć swoje zdanie? No właśnie mam. Więc po prostu gra wydawała mi się o tyle, o ile nudna, ponieważ ta gra jest taka samoodpalającą się grą. Po prostu mam zwykłe doniczki, które powodują jeszcze jakieś akcje, jeśli gram w wariant zaawansowany. Jeśli gram wariant podstawowy, to w tym momencie te doniczki są zasłonięte, nie mają specjalnych akcji, dociągam po prostu sobie karty, no i sprawdzam, udało mi się dołożyć, nie udało, udało, nie udało, udało, o mam akcję, nie udało. Ta gra po prostu pod względem, nie wiem, epickości, tudzież tego, co się wydarzyło w tejże grze, można powiedzieć, mi głowy nie urwała. Ja wiem, że ma piękną, śliczną okładkę, która może troszeczkę, nie wiem dlaczego, ale w tym momencie trochę koresponduje z grą pod tytułem Domek, bardzo fajną, świetną i udaną, ale kwiatki O, jak można powiedzieć, zagrałem, spróbowałem później jeszcze raz i spróbowałem później jeszcze raz w innej grupie testowej i stwierdziłem, że jednak to nie jest gra dla mnie. No a teraz będziemy mówili o epickich rzeczach, a że wtem zazwyczaj jestem nakręcony niesamowicie, kiedy do Was mówię, to będę mówił jeszcze bardziej nakręcony, ponieważ powiem Wam na końcu o grze pod tytułem Adrenalina. Jest to gra, którą poznaliśmy. Ta anegdotka może jest już znana, ale jestem starszym człowiekiem i będę się powtarzał, więc jest to gra, którą poznaliśmy chyba, nie wiem, jednym z takich bardziej odległych S N. Mianowicie jest to gra, gdzie usiedliśmy sobie z Carlosem, siadamy naprzeciwko nas, tutaj Niemcy, wiecie, Niemcy w Niemczech, my Polacy w Niemczech z Niemcami gramy w grę. I kogo wybiera Carlos jako pierwszą ofiarę swojego strzału? Oczywiście byłem to ja. Jest to gra wydawnictwa Czech Games Edition, czyli można powiedzieć jednego z naszych ulubionych trollowych wydawców, który sprowadził tę grę i właściwie my żeśmy się strasznie podpalili, no bo ta gra miała być takim komputerowym shooterem. A właśnie, jakbyście nie wiedzieli, to jesteście w dziale Ocalić od zapomnienia. No właśnie, bo ja bym chciał tą grę nie, strasznie, żeby ona była nieco bardziej rozbudowana. Strasznie chciałbym, żeby pojawiały się jakieś, nie wiem, zdjęcia w sieci, tak co po prostu by świadczyło o tym, że wy w tę grę gracie. Dajcie w ogóle znać, czy wy tą adrenalinę macie, bo wydaje mi się, że naprawdę ciekawy tytuł, troszeczkę tak przeszedł od, czy ewentualnie można powiedzieć nawet agresywniej przeleciał. Nawet swojego czasu był na wyprzedaży. Szczerze, Adrenalina to jest naprawdę dobra gra, w której po prostu będziemy dobierali sobie broń, chodzili po tych różnych krętych korytarzach, polowali na kogoś, będziemy można kogoś ustrzelić. To jest naprawdę dobry tytuł. Do tego wszystkiego wpięty w taką, tak, shooter jest wpięty w taką lekką mechanikę worker placement, ale to idzie szybko. Tury mijają po sobie naprawdę tak od po prostu i mamy te kapitalne bronie. Z tą grą związana jest jeszcze pewna anegdotka, że do gry dodawano e, taką e, kartę z piłą mechaniczną, gdzie była, wiecie, krew tryskała, ble. I e, zapyta, zapytaliśmy wydawcy, dlaczego ta, ta karta nie jest do środka. To jest takie zwykłe, proste promo e, i oni powiedzieli nam taką absolutną prawdę, że na niektórych rynkach takie gry z krwią bryzgającą e, od razu na karcie byłyby po prostu zabronione, więc grę mogą sprzedać, a już nie jest zabronione dodawanie tej karty jako gratis. No, można i tak. Tak więc, skoro wiecie, już poznaliście piękne historię mojej Carlosa kolejne, wiecie jaka jest historia związana z kartą o pile mechanicznej, nie wiem, może ktoś mi jakąś fanaberię sprzedał, a ja w to uwierzyłem, ale jest fajne i chciałem wam po prostu o tym opowiedzieć. I tym akcentem przeprzyjemnym, czyli właśnie piłą mechaniczną obryzganą krwią, kończymy ten materiał, z którego morał jest mniej więcej taki. Bardzo lubmy różne gry, teraz może powiedzieć coś mądrego, niekoniecznie za to, że są szumne i głośne i zapowiadane, tylko po prostu Starajmy się docenić piękno każdego tytułu. Możecie zapałać miłością do gry, która kompletnie nie wygląda, kompletnie nikt w nią nie gra, a wy po prostu ją polubicie, ukochacie i na waszej półeczce znajdzie ciepłe, miłe miejsce. Może niekoniecznie na półce, ale na pewno na stole. To tyle na dzisiaj, udanego weekendu, a jutro widzimy się w kolejnym ciekawym materiale. Nie powiem jakim, ale będzie taki filozoficzny. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!